Ojciec Syrach Janicki, medytacje franciszkańskie. Zapraszam serdecznie do medytacji franciszkańskich. Jest to okazja do tego, aby przez rozważanie myśli, słów Świętego Franciszka jego życia, na nowo zachwycić się ideałem, charyzmatem, jaki ten święty nam zostawił. Medytacje te napisałem w ciągu kilku lat. Ojciec Syrach Janicki. Tom czwarty. Czyta Michał Kurka. 8 sierpnia, 19. Niedziela zwykła. Lekcjo. Daj nam chleba naszego powszedniego, Twojego umiłowanego syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa. Daj nam go dzisiaj na pamiątkę i na zrozumienie tej miłości, jaką miał ku nam i tego wszystkiego, co nam powiedział uczynił i co dla nas wycierpiał. Święty Franciszek, wykład modlitwy Ojcze nasz. Meditacja. Kolejny fragment wykładu modlitwy Ojcze nasz świętego Franciszka dotyczy prośby: chleba naszego powszedniego. Biedaczyna tę prośbę o chleb odnosi przede wszystkim do osoby Jezusa Chrystusa, modląc się, Pana naszego Jezusa Chrystusa i daj nam dzisiaj. Osoba Jezusa jest dla nas największym skarbem. W nim to, co niewidzialne, wieczne i niezmierzone stało się dotykalne dla naszej zmysłowej, ludzkiej natury. Jezus jest słowem, w którym ojciec zawarł całą swą miłość, mądrość i opatrzność. W tym względzie nasza sytuacja jest krańcowo różna od innych religii. Dla nas Bóg nie jest jakąś nieosiągalną ideą, kimś tak dalekim i niewypowiedzianym, że niewiele możemy o nim powiedzieć. W osobie Chrystusa nieskończony dystans dzielący nas od Boga został zniwelowany. Dlatego Jezus jest najcenniejszym darem, którego Ojciec Niebieski mógł nam udzielić. Jakże więc jest aktualna prośba, jaką wypowiedział biedaczyna? Boże, daj nam dziś Jezusa. Ta prośba jest usytuowana w kontekście chleba. Wiemy, czym dla nas jest chleb. Jest on najważniejszym i najbardziej podstawowym z pokarmów. Brak chleba oznacza głód, a to przenosi z sobą nieszczęście i śmierć. Odwrotnie, mieć chleb to znaczy posiadać pokarm i mieć zapewnione to, co jest pierwsze i podstawowe do życia. Jezus jest takim chlebem dla nas. Mając Jezusa, posiadamy to, co jest konieczne do przeżycia. Posiadając Jezusa, jesteśmy nasyceni, możemy żyć i rozwijać się. Bez Chrystusa jest jak bez chleba, głód i śmierć. Święty Franciszek doskonale zrozumiał tę prawdę. Jego nawrócenie polegało na spotkaniu z Jezusem, który wskazał mu nową drogę. Biedaczyna nigdy by tej drogi nie przeszedł, gdyby był na niej sam. Musiał się karmić Chrystusem, chlebem, aby zrealizować to wszystko, co było mu przeznaczone. Stąd niezwykła cześć i miłość, jakie miał do Eucharystii. Mówiąc bardzo prostym językiem, święty Franciszek nie dałby rady bez chleba życia, jakim jest Eucharystia. Możemy więc sobie tylko wyobrazić, z jaką żarliwością wołał podczas odmawiania modlitwy Ojcze Nasz: Chleba naszego, czyli Jezusa Eucharystycznego, daj nam dzisiaj. W naszym życiu duchowym fundamentalne jest to, czym się karmimy. Co przyjmujemy za pomocą naszych zmysłów, serca i umysłu, to tworzy nas i nasze wnętrze. Co mamy w oczach i uszach, później mamy w naszym sercu. Jeśli karmimy się obrazami, pustymi czy wręcz grzesznymi, to one wypełniają nas. Może czasami dziwimy się, ile zła może być w człowieku. Jeśli ono w nim jest, to nie dlatego, że taki się urodził, ale dlatego, że nim został napełniony. Jeśli w naszej franciszkańskiej rodzinie spotykamy wielu braci dosłownie pustych, to nie dlatego, że tacy byli zawsze. W pewnym momencie swego życia przestali się karmić Bogiem, a zaczęli napełniać bezwartościowymi obrazami czy słowami. Skutki niekarmienia się Bogiem są zawsze smutne. Jakże więc mocno winniśmy codziennie wołać: chleba naszego to znaczy Jezusa Chrystusa daj nam dzisiaj. On, Jezus, winien być naszym codziennym pokarmem. On winien karmić naszego ducha, nasze serce, oczy i uszy. Jest to jedyny sposób, aby mieć życie wieczne w sobie. W modlitwie o chleb nasz powszedni nie powinniśmy również zapomnieć o tych wszystkich, którzy na Ziemi cierpią głód. Nam, mieszkającym w Europie, nawet trudno sobie wyobrazić, że codziennie na świecie umierają tysiące ludzi z głodu. Liczby te były i są alarmujące i nie powinny nam dać spokoju. Jest w tym fakcie coś głęboko niepokojącego i niesprawiedliwego my mamy często tak wiele, że nie potrafimy tego przejeść, a dla innych takie minimum wystarczyłoby, aby przeżyć. Niech ta modlitwa o chleb ogarnie tych wszystkich ludzi, którzy go nie mają, ale i tych, którzy mogą sprawić nasycenie wielu głodnych na tej ziemi. Oracjo. Ojcze niebieski, dziękujemy Ci za twego Syna za to, że jest on dla nas chlebem żywym, którym możemy się karmić, aby mieć życie wieczne w sobie. Prosimy Cię nakarm wszystkich głodnych spraw, niech nikt na Ziemi nie cierpi głodu, tego duchowego, jak i materialnego.